A nie, ja czytam tutaj, prawda? Dodatek gwiazdy.
Kurwa, oni to dopiero zaczynają gasić.
Jezu, ile tutaj o mnie jest, naprawdę nic.
Ja pierdolę, patrz.
E, dobrze, dwadzieścia pięć minut do godziny siódmej, tu Rock Radio, e, proszę Państwa.
Ja pierdolę, cały dom płonie, ty.
Ja, a to taki stary.
Czuję się, w ogóle to, to zabrzmiało, jakbym był maluchem. Fiatem sto dwadzieścia sześć P. Trochę jesteś. Trochę... Karol, nie używaj w moim kontekście słowa maluch, bo zamknę się w sobie i będzie z tego. Dobrze, proszę Państwa, teraz tak, ważny moment. Rebus jebus, tak? Państwo znają zasady, Państwo posłuchają i Państwo dzwonią dwa dwa cztery cztery zero sześćdziesiąt sześć. E, Karolku, proszę.
Michaelu Normanie Randalu, zostałeś uznany za winnego zamordowania Artura Reginalda Webstera. W tym przypadku muszę dostać dożywocie. Dziesięć lat. Dziesięć? Skandal. Pięć. Uczciwie. Skazuję cię na trzy miesiące.